Siemanko, dzisiaj mamy wtorek, yy, szesnastego września. Ja się troszkę spieszę, bo autobus yy, przyjeżdża dwie minuty wcześniej, czasem, czasem minutę, czasem o czasie, więc yy, dlatego idę szybko, ale dzisiaj będzie taki vlog z tego dnia, że tak powiem. Yy, znaczy w sumie to tylko po prostu fragmenty jakby. Yy, raczej dużo mówił nie będę, ale będę nagrywał, będę starał się nagrywać to, co dziś robię. Dzisiaj do szkółki do dwunastej dwadzieścia. Mm. Dzisiaj też gra Real Madryt swój pierwszy mecz w Lidze Mistrzów z Olimpikiem Marsylią, więc trzymam kciuki i zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie.
No i mamy smart banda odebranego. Zamówiłem sobie takiego za stówkę, ale miałem rabat siedem dych, więc w sumie za trzy dychy. No i spoko, będzie mi mierzył sen, tam kroki i tak dalej. Tętno, no takie tam podstawowe rzeczy, czas. Uważam, że spoko zakup, tani, za trzy dychy raczej się opłacało.